Lekcja francuskiego. Popularne francuskie słówka, ale w wersji bardziej potocznej, czyli jak Francuzi potocznie mówią na babeczkę czy faceta. Zapraszam na porcję francuskich słówek z lektorem.
Un homme.
Mężczyzna.
Un homme d'affaires.
Biznesmen.
Un mec.
Mężczyzna, facet, koleś. W języku potocznym.
Je suis désolé, mec.
Przykro mi, stary.
Tu es un mec bien.
Jesteś świetnym facetem.
Une femme.
Kobieta, małżonka.
Une nana.
Kobieta, laska, dziewczyna w języku potocznym.
C'est ma femme.
To moja małżonka.
Ma femme va me tuer.
Moja żona mnie zabije.
C'est une femme de trente-cinq ans.
To kobieta lat około trzydziestu pięciu.
C'est une femme de gardien.
To jest żona dozorcy.
Il court après une nana.
On biega za jakąś dziewczyną.
On parle de la nana de Kevin.
Rozmawiamy o dziewczynie Kevina.
C'est sa nana.
To jest jego dziewczyna.
Je ne suis la nana de personne, ok?
Nie jestem niczyją dziewczyną, okej?
J'ai parlé à la nana de l'agence.
Rozmawiałam z babką z agencji.